Witamy w challenge'u na Parara! Witam wszystkich! Przed wami nowe wyzwanie kulinarne! Musicie udekorować tort! Alice pokaże wam torto, jaki marzę, a wy postaracie się taki zrobić! Gotowi? Widzę, że tak! W porządku, do dzieła! Dobrze, zacznę od jajek! Prawda, babciu? Ojej, samo wskoczyło do miski! Wyciągnijmy wszystkie skorupki! Fuj, jajko jest takie obślizgłe. Pomogę ci wnusiu. Tak się robi, widzisz? Wiem, wiem, jestem najlepszą babcią na świecie, nie dziękuj mi. No to kontynuuję. Jedno jajko to za mało. Co tam dalej? Cukier? Tak mało cukru? Ależ babciu to ciasto musi być słodkie, bardzo słodkie. Dodam nieco więcej. Spróbuję. Dodałaś cały cukier? Tak, babciu. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. A ty co robisz? A, nalewasz mleka. Więc robię to samo. Otwórz się. O nie, wszystko wylałam. Użyję tego, co zostało. Nie martwcie się. No i gotowe. Ehe. Babciu, a mogę pożyczyć swoją mąkę? wsik! A, a, a o rety, jestem cała w mące. Spójrz, jestem brudna? O matko. Daj spokój, zaraz to naprawię. Lepiej? Dobra, co tam dalej? A, dodajemy mąkę. Teraz to porządnie wymieszam. Chociaż po co mi trzepaczka? Można to zrobić rękami. Och, ta młodzież. Nawet nie wie, jak używać trzepaczki. Tylko w tych telefonach siedzi. Babciu, trzepaczki to przeżytek. Mamy przecież roboty kuchenne. Wmieszają wszystko za ciebie. To moja ulubiona maszyna. Robi wrażenie. A co tam u mnie? Oj, prawie zapomniałam dodać kakao. Wnusia chciała tort czekoladowy, więc już się robi. To będzie najpyszniejszy torcik. Przelewam do miski i wkładam do piekarnika. Ojej, moje plecy. Muszę się oszczędzać. Póki tort się piecze, to ja tu trochę porobię na drutach. A ja coś sobie zjem. Chwileczkę. Te oreo mogą mi się przydać do czegoś innego. Zrobi z nich okruszki, z których powstanie pyszna czekoladowa warstwa. Wsypujemy do foremki i wracamy do ciasta. Przeleję je do miseczek i dodam kolorów. Mój biszkopt będzie nietypowy. Taki bardzo kolorowy. Wow, ale super. A teraz wlewam to wszystko do foremki. Chaotycznie. Nie będą to równe warstwy. Dzięki temu wyjdzie mi bardzo kolorowy torcik. A teraz chodź do piekarnika. No i czekamy. Szefowo, a u Ciebie co tam? Co za matorki! Czas na moje arcydzieło. Patrzcie i uczcie się. Też pokoloruję moje ciasto. Użyję do tego celu kilku foremek. Do każdej wleję troszeczkę ciasta. Bądźcie gotowe, że moje biszkopty będą najlepsze na świecie. No robi wrażenie. O. O, kochana, trzymaj, bo zmarzniesz. Zrobiłam ci na drutach kocyk. O kurczę, przecież moje ciasto siedzi w piekarniku. Upiekłeś się? Co za zapach! Ojej, ostrożniej! Przepraszam, potrzebuję piekarnika. O, to i moje cudeńko! No i jak się podoba? Szefowo kuchni, proszę spojrzeć. Czyż to nie jest wspaniałe? Jean, daj mi syrop! Potrzebuję go. Zrobię piękny, a co ważniejsze ciekawy torcik. Syrop na miejscu, posypka też. I królewna. O, mój Biszkop też jest na pewno gotowy. No i jak tam? O jej gorący parzy! Wygląda dobrze. Dodam tylko pastę z marszmelą, ale najpierw muszę jej spróbować. Mm, niebo w gębie. Jestem pewna, że spodoba się Elis. Porządnie wysmaruję Biszkop kremem. A z wierzchu dodam wszystkie moje zapasy słodyczy. Patrzcie, jakie piękne serduszko mi wyszło. Voilà! To nie może się nie podobać. Nawet szefowa kuchni jest pod wrażeniem. Dziękuję. Ojej, ten tort jest naprawdę taki pyszny. Chcę go spróbować. Opanuj się, to dla Elis. Ojej, przepraszam. Oczywiście, że ten tort jest dla ciebie. Moje biszkopty też są na pewno gotowe. Rewelacja. Czas złożyć to w torcik. Tylko spójrzcie jakie kolorowe biszkopty. Dodam też mój firmowy śnieżno-biały krem. A teraz za pomocą specjalnego noża wszystko rozsmaruję. I dodam kolejne warstwy. Całość ozdobię słodką posypką. Spójrzcie, tylko jaki apetyczny tort. Teraz dodam jeszcze jedno piętro. Yummy! No i wykończenie kolorowe syropy. Z ich pomocą zrobię piękną tęczę. Jest super. To idealnie dopełni mój tort. Doskonale, jestem genialna. Wszystko gotowe? No to przejdźmy do degustacji. Ojej, jakie piękne torciki. Czy to rożpunka? Super. Muszę spróbować. Mmm, smaczna. A ciekawe, jak smakuje ciasto. Mmm, jest pyszne. Tak się cieszę. Kolejny niech będzie tort, serduszko. Wow, cukierki czekoladowe, mm, uwielbiam je. Ojej, jaki kolorowy! Nieźle, siostrzyczko! Wszystko dla ciebie. A to ciasto wygląda niesamowicie. Ta tęcza też jest jadalna? Hmm, palce lizać. Spróbuję tortu. Daję mu 10 na 10. Najbardziej spodobało mi się ciasto szefowej kuchni. Wiedziałam! Gratulujemy. Dowiedzieliście, co czeka na mnie w moim sejpie. Dziwne jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, Karaluch! Teł zapomnie! Zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić? Nie, nie ma mowy. Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy. Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf. O, szczęścia ze mnie. Patrzcie, jaki duży ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka? Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka. Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy Karaloch usiądzie na twoim ciastku? Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie. Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo, wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Pół za zauchyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. nie tylko ty! Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie, nam też. Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba. Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój save. O Nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn. I właśnie jej dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej! To cukierkowa chmurka! Widziałam to wcześniej tylko w kreskukach. Zabierajcie ręce! To dotyczy wszystkich! Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich mam kole. Kurcze, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej. Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne. Dobra, przestańcie gadać, czas działać. Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? My się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne. Oj, chyba miałyście rację! Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach! Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Spadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Murko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Ura, teraz mam mnóstwo skitelsów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz, ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowały się skitelsów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Czeka mnie tym razem. Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się. Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. Hmm. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka. Okay. O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek. Zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Hmm. Pozwól, że ci pomogę. Hej! Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć. Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko. Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To no, chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę. Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa! Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku. Challenge dla artystów. Ale super. Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie. Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja? Nie podoba mi się to, co mam do tej pory? Może powinnam zmienić taktykę? Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Próbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, Flamaster! Ja też chcę nim rysować. Eh, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi, jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech! Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Czesia, ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samanta, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Kurę, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki. Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek! Tak, jaki słodki. Przejadł się więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia. Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo! To piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Y nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary! Kupa? Kurczę! Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu! Ona je kupę! Sama jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miał! Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym, lusterko nie jest wbrew zasadom. Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary? Ej, używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się. Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A, właśnie kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samanta, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj? Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego, pirat? Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra. Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A, asik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. wsik Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich mery. Nie, on jest mój. Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecza, potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami. Będzie trudniej, ale dacie radę, czas start. Oczywiście to będzie coś wspaniałego: malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba. Myślę, że sos serowy też będzie okej. Okay. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek. Szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze. Muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Sosy naprawdę dobrze pachną, muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci. O nie, zjadłam wszystkie sosy. Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi. Po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień. Rysunek jest kiepski. Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samanta, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby? Ups. A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem, po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe? Życzcie mi smacznego. Pyszności.